Dzyń, dzyń, dzyń. Zaczynamy kolejne zajęcia z głoską dzy. Dzy jak dzwonek. A ja jestem świętym Mikołajem. Ho, ho, ho! Czy są tu grzeczne dzieci? Myślę, że tylko z takimi mamy do czynienia. Więc razem z wami poćwiczymy dzisiaj głoskę dzy. To mój służbowy dzwonek. Jak będę szedł do was zimą z prezentami, to na pewno wezmę go z sobą, żeby oznajmić, że się zbliżam. A tymczasem cierpliwie na mnie czekajcie, bądźcie grzeczni i ćwiczcie razem z nami. Więc tak jak słyszeliście, głoska dzy jak dzwonek. To jest dzwonek świętego Mikołaja, albo może być to też dzwonek szkolny. Gdy nie ma prądu, to takim dzwonkiem wzywamy dzieci na lekcję albo na przerwę. Mam jeszcze inne dzwonki przygotowane dla Was. Na przykład dzwonek rowerowy. Ten to ma dźwięk, mówię Wam, jak jadę rowerem, a nim zadzwonię, to wszyscy uciekają mi z drogi. Taki jest głośny. Kolejny dzwonek, dzwonek szklany. Można go sobie kupić w sklepie z pamiątkami jako prezent. Jeśli chcielibyście mieć dzwonek do dzisiejszych zajęć, a nie macie przy sobie żadnego, to proponuję zrobić sobie dzwonek z kluczy. Dzyń, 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 dzyń. Dobrze. I mamy jeszcze jedne dzwonki, bardzo świetnie Wam znane ze szkoły. Tutaj na obrazku widzicie takie dzwonki szkolne do nauki grania, ale oczywiście mam z sobą takie same prawdziwe dla Was przygotowane. Proszę bardzo. To są prawdziwe dzwonki i teraz coś na nich dla Was zagram. Posłuchajcie. Być może znacie fragment tej melodii. To jest z takiej piosenki o dzwonkach, o świętym Mikołaju, o sankach. Jeszcze raz. Dzyń, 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 dzyń. A teraz wyklaszczemy rytm tego, co usłyszeliście. Uwaga. Dzyń, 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 dzyń. Trochę umuzykalnienia na logopedii jest bardzo ważne, więc jak najbardziej. Klaszczemy teraz jeszcze raz, zupełnie bez mówienia. Dla przypomnienia zagram jeszcze raz melodię. Zaklaszczcie to.
Święty Mikołaj, ja chcę przyjść do dzieci z prezentami, to wszyscy przygotowują dom, żeby było posprzątane, bo taki gość musi być mile przywitany. Więc wyobraźcie sobie, że nasza buzia to jest taki dom, który chcemy przygotować dla świętego Mikołaja. Najpierw będziemy malować ściany, czyli policzki od wewnątrz malujemy językiem. Teraz wysprzątamy piwnicę, czyli tą dziurę, tu za zębami, język na dół i sprzątamy. Wypadałoby jeszcze umyć schody, aby dostojni goście mogli wejść po pięknie wysprzątanych schodach. Więc językiem czyścimy dolne zęby. W obie strony. I na koniec, gdy dom jest wysprzątany, to zamknijcie porządnie drzwi, czyli zamykamy ząbki. Żeby powiedzieć głoskę dzy, jak dzwonek, trzeba przygotować język w ten sposób, że kładziemy go na dół za dolne zęby, dociskamy do zębów, rączkę kładziemy na szyi, będziemy tutaj słyszeć dźwięczność tej głoski, pchamy język do zębów i powtarzamy dzy. Jeszcze raz. Dzy. Świetnie. Mikołaj, jak to Mikołaj, ma z sobą worek pełen prezentów. Też tu mam dla was przygotowany. O, czerwony jak cały Mikołaj. Zobaczmy, co też ten Mikołaj przyniósł dziś na, dla dzieci na zajęcia z głoską dzy. Uwaga, uwaga. O, zna się na prezentach. Przyniósł wam pieniądze. Powtarzamy. Dzy, tam słychać pieniądze. Dzwonek. Dobrze, lecimy dalej. Rydze. To są takie grzyby, nawet na kolację mogą być użyte. Dla mamy mamy dzbanek. Dzy jak dzbanek. Mam czerwony szalik z frędzlami, więc mówimy frędzle. Na końcu takie fiu, fiu, fiu. Dalej. Przyda się na święta pyszna wędzonka. Powtarzamy. Język na dole. Pamiętajcie, zęby dociskamy. Dla artystów, malarzy pędzel. Jak należy. Co my tu jeszcze mamy? O, to pewnie lubicie co niektórzy. Rodzynki w cieście.
Do jedzenia jeszcze może być kukurydza. Z kukurydzy robi się popcorn. Pewnie lubicie. Człowiek, który dzwoni takim dzwonem na dzwonnicy, nazywa się dzwonnik i on właśnie na takiej dzwonnicy porusza tymi dzwonami, żeby pięknie biły. Powtórzyliśmy kilka wyrazów z głoską dzy. Mikołaj nam je przyniósł w worku z prezentami. A teraz powtórzycie jeszcze po mnie kilka zdań. Potem niektórzy, którzy potrafią pisać te zdania, przepiszą i wykonają jeden rysunek do zdania, które najbardziej im się podobało, a pozostałe dzieci narysują obrazki do tych zdań, oczywiście wcześniej je wymawiając. Posłuchajcie uważnie i powtarzajcie po Mikołaju. Jacek kupił cenne rodzynki za miedzą. Dzwonnik dzwoni dzwonami. Najedzone rodzynkami dzieci pędzą na sankach. Obok ogrodzenia rośnie kukurydza. I ostatnie zdanie. Wygłodzeni wodzowie Indian jedzą wędzonkę. Te zdania z głoską dzy są takie trochę powymyślane, bo w sumie nie ma tak bardzo dużo wyrazów z głoską dzy, ale trzeba też o nich pamiętać. Zatem zapraszam do współpracy, a ja z worem pełnym prezentów idę dalej w świat szukać grzeczne dzieci, żeby potem w zimę przynieść im prezenty. Pa, pa! Dzyń, dzyń, dzyń!